Jadą tedy wypchane wagoniki na narciarski czub. Stroje wymyślne, twarze groźne, dzielnych wilków narciarskich lub skazańców. Restauracja, wywczasy, kartki pocztowe, zachwyty, grzałki do słońca i wreszcie zjazdy. Każdy jedzie jak umie i na czym umie. Suną mocarze desek, lecz najliczniej nieudolne cepry, ofiary zapału i mody, kandydaci do szpitala i na bambus. Dufny w swoje siły ceper ino wyruszył ze stacji, traci głowę, traci orientację i byle przeszkoda lub niepozorny na oko wypadek może go wykończyć na wieki. Tak w 1935 roku o pierwszych narciarzach szusujących na Kasprowym pisał Rafał Malczewski. Nie spodziewał się pewnie, że pierwszy nieśmiały szturm mocarzy desek to dopiero początek wielkiej, oblężniczej epopei. A jak to się zaczęło? Lokalizacja pierwszej polskiej kolejki wysokogórskiej wcale nie była taka oczywista. Swój projekt zaproponował jeszcze w 1902 roku lwowski inżynier Walerian Dzieślewski. Kolejka miała wówczas prowadzić z zakopiańskiego dworca przez Kuźnicę aż na Przełęcz Świnicką. Co ciekawe, parowozy miały wwozić turystów po szynach na sam szczyt. Dzięki dodatkowemu kołu zębatemu wagoniki nie zsuwałyby się w przepaść. Wszystko zostało starannie podliczone. Koszt budowy 2 miliony koron. Czas przejazdu 1,5 godziny. 48 osób w jednym taborze. Dzieślewski na różne sposoby zachwalał ideę swojego projektu. Kto się interesuje zdrowiem, tego powinien interesować projekt kolei zębnicowej na Świnnicę, gdyż dopiero na wysokości gór jest powietrze takie, którego należy jak najwięcej wdychać, które daje siły życia, odmładza, sprawia apetyt, wywołuje zachwyt i humor, oznaki prawdziwego zdrowia. Projekt, mimo rozgłosu, nie zyskał aprobaty władz, a wybuch I wojny światowej ostatecznie pogrzebał pomysł Dzieślewskiego. Jak szarotka dżdżu, tak nowo powstałe państwo polskie potrzebowało sukcesu. Port w Gdyni, huta w Stalowej Woli, zakłady azotowe w Tarnowie Mościcach. Prawdziwy cud gospodarczy. Przynajmniej tak chciała widzieć tę inwestycję propaganda II Rzeczpospolitej. Dołączyć miała do nich również kolej linowa na Kasprowy, która od samego początku zyskała wielkiego i wpływowego poplecznika. Był nim Aleksander Bobkowski, wiceminister komunikacji, którego zasług dla rozwoju Zakopanego nie sposób przecenić.
To dzięki niemu stolica Tatr zyskała nowoczesne połączenie kolejowe z Krakowem i Lux Torpedę, która pędziła w zawrotnym wówczas tempie 115 km na godzinę. Jako miłośnik narciarstwa i prezes Polskiego Związku Narciarskiego wybudował blisko 30 skoczni narciarskich, w tym słynną Wielką Krokiew. Ale to prywatny wątek w życiorysie Bobkowskiego wydawał się przesądzić o powodzeniu budowy kolejki na Kasprowy. Jego żona, Helena Zwisłocka, była córką prezydenta Ignacego Mościckiego. Ostatecznie zamykało to usta wszystkim przeciwnikom kolejki. A było ich niemało, aż 94 organizacje przyrodnicze, turystyczne i naukowe głośno protestowały przeciwko budowie. Starły się wówczas dwie idee: zachować Tatry nietknięte, czy udostępnić je turystom. Gorące dyskusje raz po raz przetaczały się jak lawina przez każdy niemal drukowany periodyk. Ilustrowany Kurier Codzienny w dniu inauguracji kolejki tak zbijał argumenty jej przeciwników. Na tle Tatr przesuwa się wagonik kolejki. Czy szpeci on krajobraz? Bynajmniej. Cała instalacja kolejki, tak typowa dla krajobrazu górskiego, wygląda niezwykle estetycznie. Tak po kolei życie i realna prawda obalały gołosłowne zarzuty ochroniarzy, którym cóż dziś pozostało? Chyba tylko jeździć kolejką. Takie podejście nie dziwiło. Właścicielem koncernu medialnego wydającego gazetę był Marian Dąbrowski, poseł na Sejm, wspierający rząd i jego inwestycje. Alternatywna lokalizacja kolejki mającej łączyć Dolinę Małej Łąki i Czerwone Wierchy szybko została odrzucona. Odległość między dolną stacją a Zakopanem byłaby zbyt duża i generowała niepotrzebne koszty. Kuźnice wydawały się pod tym względem idealne. Prace budowlane ruszyły pełną parą 1 sierpnia 1935 roku. Żeby cud gospodarczy się ziścił, narzucono rekordowe tempo. Niemal 1000 pracowników po 14-16 godzin dziennie pracowało w pocie czoła. Gdy rąk do pracy zabrakło na Podhalu, robotników sprowadzano z Krakowa, Tarnowa, a nawet z Wilna.
Mozolnie dostarczano materiały budowlane, plantowano teren, wysadzano skały, konstruowano kolejne podpory. W pierwszej kolejności powstała droga na Myślenickie Turnie, gdzie w przyszłości przycupnie pośrednia stacja kolejki. To tutaj ciężarówkami wwożono materiały. Dalsza droga przysparzała już większych trudności. Konie mechaniczne zmieniano więc na konie tradycyjne. Z kotła gąsienicowego jedynym środkiem transportu były już plecy samych robotników i dwa niepozorne koniki huculskie. Zima przyszła tego roku wyjątkowo wcześnie, bo w październiku. Trzaskający mróz, przeszywający wiatr i śnieżyce nie ułatwiały prac. Wybudowano więc specjalny barak, tak zwany cieplak, który przykrywał plac budowy górnej stacji. Nie obyło się bez przykrych incydentów. Kilku robotników, wbrew zakazowi kierownictwa, postanowiło zjechać ze szczytu roboczym wagonikiem ze względu na kształt nazywanym żartobliwie trumienką. Nagle usłyszeli trzask pękającego zaczepu, a wagonik runął z łomotem w przepaść. Zginęło wtedy dwóch mężczyzn. Kto mógł przypuszczać, że żartobliwa nazwa zyska drugie dno? Po 227 dniach prace dobiegły końca. Koszty budowy zamknęły się w 3,5 miliona złotych, co w przeliczeniu na dzisiejsze złotówki stanowi około 35 milionów. Ale inwestycja zwróciła się szybko, bo jeszcze przed wybuchem II wojny światowej. Dziennikarz ilustrowanego Kuriera Codziennego tak opisywał emocje towarzyszące pierwszemu kursowi kolejką. Napięcie nerwowe wzrastało z każdą sekundą. Kilka dzwonków, kilkanaście okrzyków i pomału nasz wagonik rusza po nitce żelaznej do kłębka. Widać tu i ówdzie, jak wargi jadących coś po cichu wymawiają. Były to na pewno zdrowaśki. W wagoniku cicho. Słychać tylko lekki szum kółek toczących się po linie oraz młoty bijących serc. Pomimo bladych twarzyczek, każdy jak może nadrabia miną, ażeby nie zdradzić się, że ma małego boja. Boja nie miał natomiast pies Rebus, którego uznaje się za pierwszego pasażera kolejki na Kasprowy. Pobladli ze strachu członkowie oficjalnej delegacji nie kwapili się, by wejść do wagonika. Ale czworonóg należący do żony ministra Bobkowskiego wskoczył do środka bez obaw.
Dziś, po niemal 90 latach od rozpoczęcia budowy, młoty bijących serc słychać w wagonikach rzadziej. Ale widok na strzelistą Świnicę, poszarpaną grań orlej perci i zielone oczka stawów gąsienicowych zapiera dech niezmiennie. I nic nie wskazuje, by miało się to zmienić.